Ten konkurs ogłoszony przez Business Link i Gminę Toruń to wyjątkowa szansa dla tych, którzy chcą zrealizować swoje marzenie i poprowadzić działalność gospodarczą. Najlepsze pomysły mają szansę na otrzymanie wsparcia finansowego potrzebnego do uruchomienia firmy i dołączenie do Business Link Toruń. Inkubator czeka na kreatywne projekty.
A na pomysły innowacyjne, pomysły kreatywne, które mają możliwość osiągnięcia dużego sukcesu na rynku. Nie określamy branży, więc praktycznie każdy pomysł może się zgłosić do nas, czy już firma, która już funkcjonuje, i otrzymać od nas wsparcie kapitałowe.
Inkubator zorganizował także specjalne konsultacje dla uczestników konkursu, w którym stawką jest 100 tysięcy złotych. Skorzystał z nich student informatyki UMK Piotr Krukowski. Wymyślił projekt, którego szczegółów na razie nie chce zdradzać, ale ma on zrewolucjonizować sektor sprzedaży w internecie.
Tak, mój projekt dotyczy sprzedaży wysyłkowej, elektronicznej, głównie produktów, które są istotne jakieś wizualnie, jakieś tam zegarki, biżuteria, powiedzmy telefony, powiedzmy nawet rower, cokolwiek, cokolwiek, co musi wyglądać tak naprawdę, nie? I tego dotyczy mój projekt najbardziej.
Każdy uczestnik konkursu musi nagrać krótki, maksymalnie 3-minutowy filmik, w którym opowie o idei projektu. Zgłoszenia przyjmowane będą do 5 grudnia.
To może być kilka osób. Nie mamy określonego, że to jest tylko jedna nagroda w wysokości 100 tysięcy złotych. Pula środków jest na tyle duża, że możemy zainwestować w 5-10 projektów biznesowych, więc jest duża okazja i szansa na to, żeby taką inwestycję faktycznie dostać. To też myślę, że warto to podkreślić, więc w zależności od jakości i ilości pomysłów możemy w odpowiednią ilość również zainwestować.
Ocena zgłoszonych projektów potrwa do 8 grudnia, natomiast 12 finaliści konkursu zaprezentują swoje projekty przed komitetem inwestycyjnym, który wyłoni najlepsze z nich. Dodatkowo na 10 wyróżnionych uczestników czekają vouchery na 3-miesięczny bezpłatny pakiet akceleracji, czyli przyspieszenia przystosowania w Business Link Toruń.